Witam Państwa bardzo serdecznie. Spotkaliśmy się dzisiaj dzięki uprzejmości Pana Przewodniczącego. Spotkanie dotyczące przyszłości polskiego górnictwa. Byli obecni tutaj przedstawiciele Związku Zawodowego Solidarność z całej branży górniczej. Rozmawialiśmy o ważnych sprawach. Ustaliliśmy też, że to, co jest dzisiaj najistotniejsze, to jest przede wszystkim przygotowanie i opracowanie strategii dla polskiego górnictwa. Te kwestie, które dzisiaj poruszają przedstawicieli związków zawodowych, są głosem załogi, wszystkich załóg zakładów górniczych w Polsce, dotyczą przede wszystkim przyszłości branży górniczej, ale też jest to troska i myślenie o rozwoju polskiej gospodarki, myślenie o rozwoju polskiej energetyki. Dla mnie nie ulega wątpliwości, że podstawą polskiej energetyki musi być polski węgiel i trzeba zrobić wszystko, żeby ten węgiel miał szansę konkurowania z tanim węglem, który napływa w tej chwili do Polski, że musi być przede wszystkim przemyślany i konsekwentnie realizowany proces inwestowania w górnictwie i że branża górnicza tutaj na Śląsku to jest kwestia nie tylko ekonomiczna i gospodarcza, ale to jest bardzo ważny, bardzo istotny problem społeczny. Umówiliśmy się na stałą współpracę. Pierwsze spotkanie robocze, które będzie początkiem przygotowywania wspólnej strategii rozwoju polskiego górnictwa, będzie już za tydzień. W moim imieniu będzie reprezentował mnie pan poseł Grzegorz Tobiszowski. Będą również przedstawiciele strony społecznej. Przygotowujemy wspólne działania i naszym założeniem jest to, ażeby po ewentualnym tworzeniu rządu przez Prawo i Sprawiedliwość, po ewentualnie wygranych wyborach, co bardzo mocno zawsze podkreślam, bo przed nami długa droga i ta pokora musi być zachowana i to przede wszystkim Polacy zadecydują, jaki będzie wynik wyborów jesiennych. Ja głęboko wierzę w to, że uda nam się te wybory wygrać i wtedy chcemy zaraz jako priorytetowe zadanie przyjąć strategię rozwoju górnictwa i realizować program naprawy i inwestowania w górnictwo. W branżę, która ma szansę i cały czas jest ważną gałęzią polskiej gospodarki, ale ma szansę być tym priorytetem polskiej gospodarki, który da nam wszystkim, da tutaj poczucie przede wszystkim dla Śląska stabilnego rozwoju, ale też da poczucie stabilnego rozwoju dla polskiej energetyki. Proszę Państwa, no, przede wszystkim obecnie rządzący nie mają programu dla polskiego górnictwa i dla Śląska również. Nie boję się tego powiedzieć, bo to, że ogłoszono tutaj szumnie i z przytupem pani premier zrobiła taką ustawkę, jedną z wycieczek miała tutaj na Śląsku i przyjmowała program, który No, niewiele słyszymy o jego realizacji, czy też jest programem ponad 100-stronicowym, jak sama się chwaliła. Ja wolę, żeby ten program miał 10 stron, ale żeby tam były konkrety. I myślę, że dzisiaj Śląsk potrzebuje i czeka na te konkrety. Myśmy o tych konkretnych rozwiązaniach rozmawiali dzisiaj tutaj również w czasie tego spotkania. Między innymi to, że spotykamy się już w tym spotkaniu roboczym za tydzień, to jest też ta nasza propozycja, żeby rozmawiać o sprawach i problemach Śląska i wspólnie wypracowywać rozwiązania dotyczące górnictwa i również Śląska tutaj z tymi ludźmi, a nie na takiej zasadzie, że tylko przyjeżdża pani premier i robi ustawkę. Przede wszystkim rząd obecny nie ma, proszę państwa, jednego podstawowego dokumentu, o którym ja mówiłam już na wstępie mojej wypowiedzi, czyli nie ma strategii rozwoju górnictwa. Jeżeli ktoś z państwa słyszał o takim dokumencie, który rząd przyjął, konsekwentnie realizuje, branża górnicza wie, co ich czeka za najbliższe tygodnie, no to niech ten dokument pokaże. Na początku tego roku, kiedy pani premier ogłosiła w mediach, że zlikwiduje kopalnię i potem trzeba było gasić ten pożar, doszło do spotkania, podpisania porozumień, padły pewne deklaracje. Te deklaracje nie są wypełnione, mimo że minęło już blisko, przeszło pół roku. I to jest właśnie wiarygodność Ewy Kopacz i jej rządu. My mówimy o konkretach, będziemy o tych konkretach rozmawiali. Jest program Prawa i Sprawiedliwości, gdzie te zmiany pokazujemy. Mówimy o powołaniu Ministerstwa Energetyki, w ramach którego będzie również branża górnicza. Mówimy o strategii rozwoju górnictwa.
Górnicza na portalu NTG. Program PiSu względem górnictwa jest częściowo zarysowany i jawny, to są dokumenty z konwencji. Interesuje 18. punkt tych dokumentów. Powstanie Ministerstwa do Spraw Energii, które będzie zarządzać całością projektów i koordynować dotychczas rozproszone w różnych resortach części działania i Ministerstwo Skarbu Państwa będzie stopniowo likwidowane. Może Pani trochę więcej szczegółów o ministerstwie ewentualnie przyszłym do spraw energetyki i likwidowaniu Ministerstwa Skarbu Państwa.
Ale rzeczywiście uważamy, że w tej chwili musi powstać ministerstwo, które w swoich rękach skupi całość problemów branży energetycznej, górniczej. W tej chwili doskonale Państwo wiecie, że problemy górnictwa na przykład to są rozproszone pomiędzy dwa resorty. I tak naprawdę my dostrzegamy, że problem między innymi polega na tym, że nie ma dzisiaj personalnie odpowiedzialnej osoby, która tą branżą by zarządzała, miałaby wizję, przyjęłaby właśnie strategię, to wszystko byłoby konsekwentnie realizowane. Między innymi również z tego powodu, że ten Problem podziału kompetencji pomiędzy różne ministerstwa to jest również jeden z problemów, nie zasadniczy, ale również jeden z ważnych problemów oczywiście polskiego górnictwa. Dlatego my proponujemy, żeby powstało Ministerstwo właśnie Energii, być może, że ono powinno się nazywać Ministerstwem Energii i Górnictwa, i w której skupiłyby się te wszystkie sprawy związane właśnie z energetyką, z rozwojem, co jeszcze raz podkreślam, z rozwojem energetyki i rozwojem polskiego górnictwa, bo jak słusznie pan przewodniczący powiedział, my dzisiaj musimy mówić o rozwoju i konsekwentnie wcielać w życie inwestowanie, rozwój, polska energetyka oparta o polski węgiel, to wszystko można zrobić, są takie przecież projekty, opracowania, tylko trzeba konsekwentnie realizować to, co się założy. Natomiast jednocześnie widzimy potrzebę, żeby nie rozrastała się administracja nadmiernie, wygaszania powoli wtedy Ministerstwa Skarbu Państwa, to jego kompetencje byłyby podzielone właśnie pomiędzy Ministerstwo Energetyki a Ministerstwo Gospodarki.